Przy okazji wspomniałaś o tym, że właśnie ta kolejna misja, ten powrót do misji miał miejsce, kiedy byłaś na studiach, no i jakoś tam z tym okresem twojego życia studenckiego się zazębił. A ja mam pytanie, w jaki sposób te studia zazębiły się właśnie z twoją pracą na misjach? W jaki sposób się z nią wiązały?
Tak, no to może ja powiem od razu naszym słuchaczom, że ja jestem z wykształcenia terapeutą zajęciowym, więc w jakiś tam sposób zajmuję się ludźmi z różnymi niepełnosprawnościami. Akurat ci chłopcy, którzy są w placówce, to nie jest jakaś placówka specjalna dla dzieci niepełnosprawnych. Natomiast no wiadomo, że ci chłopcy też mają różne swoje problemy, częściowo wynikające z traum, częściowo wynikające z trudnych porodów, trudnych ciąż, a częściowo wynikające po prostu z jakichś wad genetycznych, jakichś problemów zdrowotnych, które, na które tutaj nikt nie mógł mieć do końca wpływu, po prostu urodzili się z różnymi tam problemami. I tak jak mówię, ta placówka nie zajmuje się tak stricte, że szuka tych dzieci niepełnosprawnych i się nimi opiekuje. Raczej przyjmuje dzieci zdrowe, które potem okazuje się, że mają różne problemy. I tak jak wspomniałeś, jak ja pojechałam na moją drugą misję do Mongolii, ponieważ byłam dwa razy, to akurat byłam w trakcie pisania mojej pracy magisterskiej i moja praca magisterska stricte była związana z jednym z tych chłopców. Ten chłopiec miał F A S. F A S to jest płodowy zespół alkoholowy. On charakteryzuje się bardzo szczególną morfologią twarzy. Jak ja wspomniałam już wcześniej, Mongołowie w ogóle mają specyficzną morfologię twarzy, ale ja tam w ogóle odkryłam w Mongolii, co było dla mnie bardzo fascynujące, że ten F A S widać przy każdej morfologii twarzy. Że to nie ma znaczenia, kto jaki ma układ, ten F A S jest bardzo charakterystyczny, tak samo jak u europejskich dzieci, czy czasem również dorosłych, tak i przy osobach z azjatycką urodą ten F A S jest bardzo, bardzo widoczny. I on się charakteryzuje, jeśli chodzi o tą morfologię twarzy, wystąpieniem zmarszczki nakątnej, przez co te oczy, jakby nie widać kącika oka i te oczy przybierają taki dosyć charakterystyczny, trochę inny wygląd. Nie występuje rynienka podnosowa, przez co jakby pod nosem jest całkowicie płasko albo jest tylko taka leciutko zarysowana i cienka górną wargą. I to jest taki bardzo charakterystyczny wygląd dla osób z F A S. Istnieje też kilka innych wskaźników, że mogłoby wystąpić F A S, właśnie kilka innych dysmorfii na twarzy. Natomiast te trzy są najbardziej charakterystyczne i taka ciekawostka, w polskiej diagnostyce jakby tylko te trzy cechy są oceniane. Dodatkowo te dzieci z F A S są bardzo drobne, bardzo niskie i co trudniejsze i tak naprawdę takim naj, najtrudniejszym objawem, którego nie jesteśmy w stanie jednoznacznie zidentyfikować na pierwszy rzut oka, to jest uszkodzenie ośrodkowego układu nerwowego. A co za tym idzie, te osoby no, mają większe problemy z takimi typowo szkolnymi umiejętnościami, ze skupieniem się, z rozumieniem alegorii, rozumieniem zasad, rozumieniem granic, no i oczywiście wieloma, wieloma innymi rzeczami, które są bardzo charakterystyczne dla właśnie uszkodzenia tego ośrodkowego układu nerwowego. Ja akurat zawodowo dosyć dużo zajmowałam się F A S-em, dlatego tak najbardziej tym Hansurem gdzieś tam chciałam się zająć tak pod względem właśnie zapewnienia mu odpowiedniego miejsca do nauki, pod względem takiego wyciszenia go podczas odrabiania lekcji, żeby po prostu podnieść mu ten komfort nabywania tych umiejętności szkolnych, co jest dla niego trudniejsze z racji właśnie tego uszkodzenia ośrodkowego układu nerwowego. Natomiast oczywiście oprócz Hansura zauważyliśmy też kilka innych dzieci, które też mają pewne takie problemy, czy to neurorozwojowe, czy to też jakieś genetyczne. Na przykład mieliśmy chłopca, który ewidentnie miał autyzm i do tego padaczkę wyłączeniową, czyli on nie miał takich typowych, jakby nam się wydawało, ataków padaczki, że upada na ziemię i ma drgawki, tylko on w stresujących sytuacjach na chwilę się zawieszał. I, ale to już był atak padaczki, który powodował jakieś tam uszkodzenia jego mózgu, tak? Także no to też było takie dosyć ważne, żeby to zauważyć i trochę wyciszyć tą padaczkę.
Ja tak przy okazji wspomniałaś o F A S, o przykładzie właśnie Hansura i całym właśnie bagażu, jaki on posiada przez te schorzenie. Być może nie jest to bezpośrednio związane z misjami, być może nie jest to bez-, bezpośrednio związane z Mongolią, ale tak, e, chciałbym przy okazji zahaczyć jednak o ten temat. Jest to na pewno część twojej pracy, jest to na pewno część, e, tego, czym się zajmujesz z wykształcenia. Dlatego chciałbym zapytać, jak patrzysz teraz z perspektywy twojego doświadczenia, z perspektywy twojego wykształcenia na samo zagadnienie właśnie F A S, czyli samego,
Płodowego zespołu alkoholowego.
ale także na właśnie opiekę prenatalną, no bo bardzo często niestety w naszym społeczeństwie pokutuje taka opinia, że jedna lampka wina w przypadku kobiety w ciąży to nie jest problem, a wręcz może być wskazana, bo poprawia krew.
Tak, cieszę się, że zadałeś to pytanie. Ja zacznę może od tego, że F A S możemy mieć tylko i wyłącznie w momencie, w którym matka pije alkohol w ciąży. Nie możemy tego dziedziczyć, nie możemy tego nabyć, kiedy, nie wiem, noworodek się napije alkohol, czy kiedy ktoś jest, czasem słyszę, że o, to ty dużo pijesz, to pewnie też będziesz miała, mieć F A S. No nie ma czegoś takiego. Ludzie dorośli nie będą mieli F A S-u, tak samo jak nawet dzieci, które się napiją, nie będą mieli F A S-u. F A S może mieć tylko osoba, której matka piła w ciąży. F A S to jest jeden zespół ze spektrum płodowych zaburzeń alkoholowych. No i w skład tego spektrum wchodzą też inne zespoły, natomiast F A S jest najcięższym ze wszystkich spektrum płodowych zaburzeń alkoholowych, ale jest też najłatwiejszy do zauważenia, ponieważ jest całkowicie widoczny. Natomiast yy, niestety są też takie zaburzenia również wywołane tą prenatalną ekspozycją na alkohol, którą, których nie zobaczymy na pierwszy rzut oka. Na przykład osoba może mieć uszkodzony właśnie ośrodkowy układ nerwowy, ale nie mieć tych fizycznych cech charakterystycznych dla F A S. No i wtedy nie jesteśmy w stanie tak na pierwszy rzut oka stwierdzić, że jest to osoba, która ma ten mózg niestety uszkodzony przez ten tyratogen, tyratogen, czyli substancja, która jest właśnie szkodliwa, która uszkadza układ uszkadza po prostu dziecko w tym życiu prenatalnym. Alkohol jest takim teratogenem i, i czasem nie jesteśmy w stanie stwierdzić, że taki czy inny objaw jest tym, z tym powiązany, a niestety jest.
A trochę kontrowersyjnie, a co z ojcami?
Tak, właśnie miałam do tego dojść, że na ten moment wiemy dużo na temat właśnie tego spożywania alkoholu przez matkę, natomiast mamy też takie pewne badania, one w dużej mierze były prowadzone przez Georgetown University Medical, ale nie tylko, które mówią o tym, że prawdopodobnie i ojcowie pijąc alkohol przed poczęciem dziecka mogą spowodować pewne zaburzenia ze spektrum płodowych zaburzeń alkoholowych. Na dzień dzisiejszy wydaje się, że nie może to być pełnoobjawowy F A S, natomiast oczywiście mogą być to inne zaburzenia ze spektrum płodowych zaburzeń alkoholowych, w tym również bardzo poważne uszkodzenia ośrodkowego układu nerwowego.
Także panowie, pamiętajmy, na nas też spoczywa odpowiedzialność, to nie jest tylko odpowiedzialność matki.
Tak, jakby na pewno w przyszłości będziemy na ten temat więcej wiedzieć, natomiast to są nowe badania epigenetyczne. Obecnie epigenetyka bardzo mocno się rozwija, dlatego zachęcam do zapoznania się z tymi nowymi odkryciami i gdzieś tam uwzględnienia tego w swoich planach życiowych, że to jednak i zarówno matka, i zarówno ojciec mają wpływ na to, jak ten układ nerwowy tego ich przyszłego dziecka będzie się rozwijał.
Mm. Olúwa shower your blessings on me. Kí n ríre gbà láyé mi. Olúwa shower your blessings on me. Kí n ríre gbà láyé mi.